Witam wszystkich, siemano majstry. Właśnie robię dalszą część podłogi. Jest to podłoga korytarzowa, że tak powiem, więc za chwilę będę miał problem, żeby się przedostać do tamtej części mieszkania. I teraz pokażę Wam, jak ja to robię, żeby można było po tym normalnie chodzić. Więc tak, kładę świeżą płytkę. Tamta część była wcześniej. Kładę świeżą płytkę. Spinam ją tymi pionkami. No nie wiem, w którym miejscu kurwa wyłączyło tą kamerę, ale mnie to wkurwia ta kamera z tymi bateriami. Słuchajcie, ta płytka jest świeża i ona jest połączona pionkami ze starym, czyli z tym, co było wcześniej. I tu powkładane są kliny poobcinane, tu są resztki, żeby ją podklinować, żebym ja mógł po niej normalnie chodzić. Jest to wycięte, płytka jest zaznaczone, że można po niej chodzić i ja sobie po tej płytce będę normalnie popierniczał. Eee, <clears throat> teraz sobie położę tą, no nie mam potrzeby wyjścia, nawet jakbym miał, to jeszcze mogę wyjść normalnie. Teraz sobie położę tą, następną, następną. Pokażę Wam jeszcze jak mm, pokażę Wam jeszcze jak łączę świeże ze świeżym, bo to jest świeże ze starym. Dobra majstry. Kolejna płytka, po której będę chodził na świeżo. Więc tak. Rozkładam sobie cztery, mniej więcej tam, gdzie one będą. Klinuję sobie klinami płytkę poprzednią. Dobijam je tak, żeby <clears throat> dobijam je tak, żeby one w miarę sztywno tam były, żeby nie było między żadnego luzu, żeby, ten, żeby te łażenie nie spowodowało tego, że ta płytka siądzie. Dobra, muszę iść, kurwa, po nóż. Dobra, jestem z powrotem. Wycinam nadmiar klinów. Ja pierdolę.
Było sobie ostrze. Dobra, mam to podklinowane. Kładziemy tą płytkę. Kładziemy tą płytkę i idę po klej. Ta, ta. Ta, ra, ta, ta. Czy jak to mi tu wychodziło, że ona powinna wejść? Powinna mi tutaj wejść. Teraz tak, wkładam spinki. Magiczne cztery spinki. <laughs> Płyteczka, panie, płyteczka. Opa.
Opla. No i kładziemy. Kurwa, mam nadzieję, że mi nie odpadnie przy kamerze z tej <clears throat> przystawki. Dobra, płytka leży. Płytka panie leży. Parara, parara. Ciekawe, czy to nagrywa, czy już nie nagrywa. Prawie jest dobrze. I resztę będziemy ustawiać potem, bo mam takie wytyczne, że muszę zakończyć się półtora centymetra między podłogą a betonem. Więc tak muszę się zakończyć. Parara, pararara, param, pam, pa. Dobra. I to teoretycznie, teoretycznie mamy. Hops, hops, hops.
I hops. I teraz tak. Nagrywa, nagrywa. Ta płytka jest podklinowana, a ta jest podpięta pod tą, więc tą płytkę trzymają te spinki. I jak będziemy stawać na tą płytkę, to tą płytkę będzie trzymała ta płytka na tych spinkach, a ta płytka się będzie trzymała na tych klinach, żeby nie siąść. Żebyśmy mogli po tym normalnie chodzić. Ale teraz jeszcze do tego wszystkiego musimy zablokować tą płytkę tutaj i tutaj, żeby ona nam pod wpływem naszego ciężaru czy czegokolwiek nie siadła. Czekajcie, ja sobie muszę sprawdzić, czy mam na końcu te półtora milimetra, te piętnaście milimetrów. Pokaż pan, kurwa. Prawie mam. Prawie to nie znaczy, że jest. Dobra. Tak jest. I teraz klinuję tą płytkę. Na trzy zrobimy. Czyli pyk. Daj tutaj. Daj tutaj. Kurwa, tu będzie spinka, ale dobra, to się minie tą spinkę. I daj tutaj. Dobra, są podbite. I teraz jeszcze tu podbijmy. Raz, dwa, o, zróbmy trzy. I z tej strony trzy. Raz, dwa, trzy.
I teraz możemy po tym chodzić, kurwa, i się nic nie stanie. Dobra, obcinam te kliny. Dobra, mam wycięte te kliny. Parara, parara. Krzyżyczki pasują. Zaznaczam sobie, żeby przez przypadek się nie, nie zastanowił, nie wlazł na coś innego. I normalnie sobie przechodzę po tych płytkach i nic tam się nie wydarzy. Jeszcze jak ona będzie spięta z tymi bocznymi i z tym przodem, możecie kurwa po niej tańczyć. Ja wiem, że o, lepiej przeskoczyć, dać kroka, albo położyć coś, albo jakieś deski, albo chuje muje. Ja już jestem za stary na takie skakanie przez trzy płytki i takie tam. I mój kręgosłup takich rzeczy już nie zdzierża, więc ja sobie tak to robię i sobie do przechodzenia jest idealnie. Oczywiście stamtąd jak idziecie, to ona się może Wam odepchnąć jeszcze, no bo ona nie jest zblokowana nigdzie. Natomiast jeżeli chodzi o, o uciągnięcie tej płytki, to jest to niemożliwe i można po niej spokojnie sobie przechodzić. Także tyle ode mnie, jeżeli chodzi o łażenie po przedpokoju po świeżych płytkach. Może się to komuś przyda. pięć minut to zajmuje, a naprawdę nie trzeba nic tutaj się wyginać, kombinować i nie wiadomo czego co robić. Także dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.